Siema, siema, witam Was w pierwszym wiosennym vlogu z Czarnorzek. Mamy wiosnę, a właściwie przeddzień wiosny, wigilię wiosny. Dzisiaj jest równonoc wiosenna, także doskonały czas, żeby sprawdzić, jak wyglądają ścieżki, a będą to ścieżki, których jeszcze nie znaliśmy, bo Land of Loam. Jeżeli nie chcecie słuchać tego całego zbędnego pitolenia, to zobaczcie sobie pod spodem, w opisie filmu znajdziecie dokładne odnośniki do każdej trasy, a jak ktoś chce posłuchać, to tutaj pokażemy jeszcze okolice. Wyruszyliśmy, jedziemy asfaltową drogą w kierunku wieży widokowej, ale tutaj właśnie maluje nam się <laughs> wyciąg narciarski, więc to jest naprawdę kontraścik. Tutaj przynajmniej na trasach nie mają śniegu. U nas w Beskidzie Sądeckim w niektórych miejscach jest 1,80 m nawianych bałwanów. Ty, tu można dostać <laughs> talerzykiem, jak się jedzie. <laughs> Nad drogą elegancko talerzyki przejeżdżają. Trochę mi po nogach ciągnie, chyba się wygłupiłem z tymi krótkimi spodenkami. No i gdzie ta wieża widokowa? Tak jakbyśmy już ją przejechali, bo tu widać... No jest wieża, ale co to w ogóle jest? Regulamin korzystania z wieży widokowej. Wstęp na wieżę jest bezpłatny. No to wchodzimy.
Gratis.
<laughs> Gratis. Za darmo to uczciwa cena. Jakie drzwiczki? Schodki? No powiem ci, to jest taka wieża premium na wypasie. I mamy panoramkę. Można sobie poglądać. Ciekawe, czy jest jakiś znany szczyt. Stąd widać Tatry? No nie sądzę. Podobno widać Sławkowski i w ogóle kilka innych szczytów. Naprawdę musi być super widoczność, super przejrzystość. A dzisiaj tego akurat nie mamy. Wetlińska, Caryńska, proszę bardzo. Tam już widać bieszczadzkie rejony, czyli Dzicz. Wracamy z powrotem w kierunku naszych tras. Musimy kawałek podjechać w górę od wieży, która została już w tym momencie za nami. Co do samego parkingu, to zajechaliśmy do takiej drogi, gdzie można zaparkować pod lasem. Widać, że tam chyba nie ma żadnego zakazu, więc nie ma problemu. Aczkolwiek dla odmiany startujemy nie z dołu, gdzie jedziemy na górę, na trasę cześć, tylko startujemy z góry i z góry zjeżdżamy już bezpośrednio do dołu trasy. <laughs> Próbowaliśmy atakować dzisiaj od drogi na dole, ale zajechaliśmy pod czyjąś posesję, więc bez sensu było tam stawać. Dlatego pojechaliśmy tak, jak Pan Bóg przykazał, tak jak jest to napisane na stronie, że trzeba zacząć tutaj od góry. Tu jest to miejsce, o którym mówiłem, gdzie się parkuje. Pod lasem jest droga. Bez problemu można postawić kilka aut. No jakby było więcej osób, to będzie problem. I z tego miejsca wyruszamy tutaj w górę, na lewo do asfaltu. I jedziemy kawałek dalej, podobno przy jakimś dużym kamieniu odbija się już w lewo na trasy. No i powoli dojeżdżam do szczytu. Po niecałych 5 minutach Jesteśmy na początku tras, a wygląda to mniej więcej tak. Po lewej stronie mapka, gdzie się znajdujemy. Tutaj jest początek. Łącznie są 3 trasy. No i pytanie, zapytacie się, gdzie są kolejne. Otóż tutaj wjeżdżamy przez tą bramkę Blackriver i dosłownie kilkadziesiąt metrów, 50 metrów dalej są odnogi. Na wprost idzie główna linia Blackriver, czyli najtrudniejsza, z oznaczeniem czarnym, i na lewo i na prawo idą łatwiejsze trasy. A te trasy to między innymi na lewo Głodna Kłoda i na prawo Granda Banda. To, co jest tutaj na pewno charakterystyczne i to, co mi się już na filmikach podobało, to skały. Fajne, bardzo fajne skały. Pięknie. Przejechaliśmy pierwsze metry Blackriver i od razu przed nami pokazał się taki dość wymowny znaczek, <laughs> który dużo mówi o tej trasie. Mianowicie tu mamy takiego gościa, który może gdzieś tam spaść w dół. No i zobaczmy, co tu się dzieje, bo tu są jakieś rzeczywiście skałki. A jak to wygląda? Wow. No powiem wam, że wygląda to stromo. Okej, może kilka ciekawostek na temat miejsca w ogóle, w którym się znajdujemy. No to co, jesteśmy w Czarnorzekach. Miejsce, w którym obecnie stoimy, to pas skałek czarnorzeckich. A miejsce, z którego startują wszystkie trasy, to podobno Sokoli Grzbiet o wysokości około 526 metrów nad poziomem morza. I właśnie z tego powodu prawdopodobnie dzisiaj tu jesteśmy i mamy możliwość jeździć, bo jest dość nisko, śnieg już stopniał, warunek naprawdę jest przedni. Jest tutaj <laughs> dość sucho. Zresztą miejsce jest naprawdę spoko, dla samobójców chyba też. By też mieliby co tutaj robić. Mateusz, myślisz, że można przeżyć?
Ja myślę, że tu można przeżyć jeszcze. No i to będzie bolesne, chociaż chwila lotu jest.
No to w sumie szkoda nawet. No ale jak sami widzicie, jaki tu jest klimat w tym lesie. Kanada, Kanada. Gdzieś tam podobno są jakieś feature'y. Blackriver jest najtrudniejszą trasą z tego, co było napisane. I zobaczymy, czy rzeczywiście jest najtrudniejsza. Patrząc się na te skałki, które nas czekają, to jeżeli gdzieś tamtędy trasa będzie przebiegać, to rzeczywiście może być srogo. No okej, no to jesteśmy na początku traski Blackriver. Zaczynamy. Tutaj zaczyna się niewinnie, taką bandą, mały uskok. No i zaczynamy. Jedziemy tutaj sobie taką szczytóweczką, cały czas po grani i zaraz po prawej stronie zobaczycie, mamy cały czas skalne występy. O, tak jak tutaj mamy wykrzykniki, że jest niebezpiecznie, bo można spaść na prawo. No, trzeba na pewno uważać, żeby gdzieś tam nie polecieć.
I tutaj są jakieś ścianeczki. O, jedziemy dalej. No i mamy cały czas jazdę taką szczytówką i lepiej tu wziąć od lewej, bo dojeżdżamy do trudniejszej sekcji. I tu jest fajniejsza linia. I wyjeżdżamy. Coś nie wyszło. I tutaj dojeżdżamy już do końca. Wyjazd na szczyt. I mamy taką ostatnią ściankę pomiędzy kamyczkami i korzonkami w sumie tak samo. I koniec. Co możesz powiedzieć o niej, jak ci się podobało?
Płynna, ale taka mało czarna.
Mało czarna, nie? Taki trochę niesmak pozostał, bo człowiek się przygotowuje na jakieś feature'y, a okazuje się, że tak naprawdę trochę taka family friendly, nie? Blackriver miał być najtrudniejszy, a okazał się najłatwiejszy ze wszystkich, a jedyną trudnością jest to, że obok jest przepaść. Jedzie Mateusz. Poszedł. O, dlatego teraz jedziemy opalać kolejną, czyli głodną kłodę. Dobra, lecimy w górę. Teraz na drugą nóżkę głodna kłoda, czyli tutaj trasa taka typowa land of loam, czyli taka ziemia sypiąca się po nogach. Jest wymagająca pod tym kątem, że trzeba uważać na ścianeczki i takie feature'y jak ten. I tutaj tego gapa, bo on jest taki, że można źle polecieć. No i na przykład ja sobie tutaj chyba dobrą linię wybrałem. To jest kilka opcji do wyboru i trzeba wybrać właściwą. O i na przykład już teraz zepsułem, bo mogłem jechać linią na wprost, a tak to tutaj dojeżdżamy do drogi, przecinamy ją na drugą stronę. Trzeba jechać dalej.
I tutaj dalej, jakbyśmy pojechali, to dojeżdżamy do końcówki Black Rivera, a na prawo odbijamy z powrotem na podjazdówkę. Jesteśmy już po przejechaniu dwóch singli. Na razie to jest taki rekonesansik. Sprawdzamy linię. No trasy są takie triki. Jest kilka przeszkód, nad którymi na pewno trzeba się zastanowić, jak na przykład gapik na głębokiej kłodzie, gdzie trzeba uważać, żeby nie polecieć za bardzo do lewej w przepaść. No i trasy są naprawdę spoko. Naprawdę jest to widać, że tutaj włożyli w to serce. Śmiało można powiedzieć, że to takie najlepsze czeskie single w Polsce. Albo polski Trutnov. Jeżeli się zastanawiacie, czemu podprowadzam elektryka, to kurwa formę trzeba robić. No to co? Siu. Powodzonka! No to jedziemy kolejny raz. I tu trzeba uważać, żeby się wkleić. Wjeżdżamy na Granda Bandę. To jest najkrótsza trasa ze wszystkich. Ma 750 metrów długości. Dla przykładu Blackriver jest trasą najdłuższą. Ma około 850-860 metrów. No i jeszcze jest głęboka kłoda. Tam trasa ma też około 760 metrów. Tu jak widać piękne skały po lewej się malują. Super się tu jedzie, no jest taka ściółeczka po prostu ekstra. No nic, tylko po prostu jeździć. Oj, teraz zaraz zaczynają skałki. Tutaj no mamy przejazd przez taką sekcję z kamieniami. I zaraz wjeżdżamy na ścianeczki. Ścianeczki takie zacne, bo może nie jest za bardzo stromo, ale na pewno jest <laughs> na co najeżdżać.
Wow! To było dobre. Tu trzeba uważać, żeby natrafić znowu na pieńki. I tutaj mamy wjazd na hopkę, potem kolejna. I tu już jest koniec tak naprawdę. Są bandy, które jeszcze są niewyschnięte, więc nie rozjeżdżamy. Traska dojeżdża nam tutaj do końca, do ścianeczki, do drogi. Którędy, o i tędy się zjeżdża. I koniec. Jesteśmy koło jednego z fajniejszych feature'ów na trasie Granda Banda, czyli takie ścianeczki tutaj w tle omszone. I właśnie Mateusz będzie teraz upalał je, także trzymajcie za niego kciuki, żeby gdzieś tam nie spadł w przepaść. Na Grandzie Bandzie mamy także hopeczki. Właśnie Mateusz tutaj pięknie pokazał, jak się lata. Jesteśmy po 7 zjazdach, zrobiliśmy kilka razy Grandę Bandę, czyli naszą ulubioną trasę, najkrótszą, ale ma najwięcej ciekawych elementów, fajne ścianki. I powoli będziemy się zbierać. Co myślimy, Mateusz, o tych trasach, które tutaj są? Jak oceniasz w ogóle cały ten kompleks ścieżek w Czarnorzekach?
Elegancko.
Elegancko, co nie?
Czuć taki czeski posmak.
Jest czeski posmak, naprawdę to, co mówiłem na samym początku, kanadyjski las. Taki trochę ala rychlebskie ścieżki, ala Trutnów. Nie ma może aż tylu głazów, ale te skały, które są obok, naprawdę robią fajny klimacik. Jeszcze mamy jedną aktualizację od Localsa. Tu jest parking, o którym mówiłem wcześniej, czyli miejsce pod lasem. Jeżeli tutaj to miejsce byłoby zajęte, to warto podjechać albo kawałek dalej do wieży widokowej na parking, albo w ogóle się cofnąć z powrotem do kościoła. Tam jest duży parking i bez problemu zaparkujecie. Okej. Dzięki za oglądnięcie i do zobaczenia. Hej!